Dzień dobry Państwu. Nazywam się Robert Kowalski. Znajdujemy się w miejscowości Rów w województwie zachodniopomorskim. Jesteśmy na gruntach Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej Jedność, która gospodaruje na powierzchni 1300 hektarów. Głównym profilem działalności jest uprawa zbóż i rzepaku ozimego. W ostatnich latach próbujemy też troszkę uprawy kukurydzy i soi. Szanowni Państwo, znajdujemy się na plantacji pszenicy ozimej Kilimandżaro. Jest to działka o bardzo zróżnicowanych klasach bonitacyjnych, od klasy piątej do klasy trzeciej. Wysiew pod koniec października, 26 października, w bardzo mokrą ziemię. W zeszłym roku mieliśmy dużą suszę, po tej suszy przyszły bardzo duże ulewy i utrudnione mieliśmy siewy, została wysiana naprawdę bardzo mokrą glebę. Utrudnione było krzewienie jesienią. Z kolei wiosna tego roku okazała się bardzo sucha, z bardzo zmienną temperaturą. Mieliśmy niskie temperatury i zdarzały się częste przymrozki. W ubiegłym roku w takiej sytuacji w pszenżycie ozimym zastosowaliśmy środek Sumiagro Kaishi, który się świetnie sprawdził. Widać było wyraźne przyrosty masy korzeniowej i poprawę wigoru zboża. W tym roku również postanowiliśmy zastosować ten sam środek w pszenicy, czego efekty tutaj Państwo widzicie. Pszenica wytrzymała pogodę, która była w naszym rejonie, a myślę, że należy tu wspomnieć, że w naszym rejonie kwiecień, maj i czerwiec były to bardzo, bardzo suche miesiące. Mieliśmy bardzo znikome ilości opadów. Na szczęście też temperatury nie były zbyt wysokie i udało się, powiedzmy, utrzymać rozkrzewienia pszenicy w takim poziomie, jaki jest obecnie. Głównym powodem zastosowania preparatu Kaishi było spowodowanie, żeby więcej, bardziej się dokrzewiła i żeby rozkrzewienia, które już zostały wytworzone, nie zostały utracone w tym stresie suszy, który tutaj mieliśmy w tym sezonie. Preparat był zastosowany po zabiegu fungicydowym T1 w dawce 1,5 litra na hektar. Ku mojemu zaskoczeniu muszę powiedzieć, że dość szybko, bo w ciągu tygodnia, dwóch widać już było naprawdę pierwsze efekty zastosowania, szczególnie w przyroście systemu korzeniowego. Było widać wyraźny przyrost nowych korzeni.
Szanowni Państwo, po tym dwuletnim doświadczeniu z preparatem Kaishi muszę powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni z efektów jego działania i na pewno poleciłbym stosowanie tego preparatu innym rolnikom, ponieważ warto na niego postawić. Efekty są widoczne, myślę, gołym okiem za mną.